Już dziś poznamy treść raportu M A K w sprawie katastrofy smoleńskiej. Końcowy raport Międzypaństwowego Komitetu Lotniczego zostanie zaprezentowany na konferencji prasowej w siedzibie Interfax w Rosji. Raport zaprezentuje szefowa M A K Tatiana Anodina. Następnie tekst raportu trafi na stronę internetową komitetu. Będzie zaprezentowany w dwóch językach, rosyjskim i angielskim. W internecie pojawią się też polskie uwagi dotyczące rosyjskiego raportu. A w naszym studiu pierwszy zapowiadany gość, Cezary Tomczyk, poseł Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaskoczenie chyba dla wszystkich ta informacja, która z Rosji dotarła i dzisiejsze ogłoszenie tego raportu. Czy myśli pan, że premier powinien wrócić z urlopu?
Znaczy, z tego co wiem, to chyba nie takie ogromne zaskoczenie, bo minister spraw wewnętrznych i administracji no, twierdzi, że był poinformowany i wiedział o tym, że e, dzisiaj nastąpi na stronach e, internetowych M A K u opublikowanie tego raportu. A czy premier powinien wrócić z urlopu? No zobaczymy, e, jaką burzę wywoła sam raport, no ale e, to właśnie Jerzy Miller, czyli minister spraw wewnętrznych, jest e, przewodniczącym tej polskiej komisji e, zajmujących, zajmującej się wyjaśnieniami katastrofy. Także poczekajmy, zobaczymy.
Edmund Klich postanowił jednak wrócić z wypoczynku.
Edmund Klich ma zupełnie inną rolę. On jest tym e, akredytowanym, czyli wysłannikiem polskiej strony e, przy e, tym Międzynarodowym e, Komitecie Wyjaśniającym e, przyczyny katastrofy. No to jest też jego decyzja.
Czy, no właśnie chciałem pytać o wątpliwości, czy one się pojawiają, bo one się na pewno pojawiają i to u wszystkich. Mówi się coraz częściej o oddaniu śledztwa Rosjanom i chyba coraz więcej w tym wszystkim racji ma opozycja, mówiąc, że popełniono błąd. Pan się z tym zgadza?
Znaczy, konwencja chicagowska, według której e, tak naprawdę całe postępowanie od kwietnia e, zeszłego roku e, się toczy, no była jedynym dokumentem i aktem e, prawa międzynarodowego, który można było e, zastosować. E, Co do tego raczej e, prawnicy nie mają wątpliwości. Pojawiają się e, pomysły ze strony Prawa i Sprawiedliwości, że można było w inny sposób interpretować te zapisy. No ale wykładnia prawna według rządu była jasna i nie było innej możliwości, żeby stosować inny akt prawa. Ja tylko przypomnę, że często Prawo i Sprawiedliwość, przynajmniej na początku, powoływało się na umowę pomiędzy Polską a Federacją Rosyjską, tylko że mało kto zauważył, że ta umowa nie była ratyfikowana, czyli nie mogła być, nie, nie można było z niej skorzystać, a ratyfikować ją mógł chociażby Lech Kaczyński.
Posłuchajmy, co na ten temat mówił Antoni Macierewicz, który był gościem finału dnia.
W ostatnie półtora miesiąca do, mamy do czynienia z zakłamywaniem istoty rzeczy. Pan Tusk oddał całość spraw w ręce rosyjskie i teraz będzie zbierał tego owoce. Chęć przerzucania tego na odpowiedzialność Polski w ogóle, a zwłaszcza na odpowiedzialność społeczeństwa polskiego i na odpowiedzialność PiSu jest po prostu karygodną bezczelnością.
Tak, panie przewodniczący. W Polsce
Opozycja mówi cały czas swoje, a czy w tym wszystkim nie zauważa pan na przykład takiej nieścisłości, że to właśnie Edmund Klich powinien wiedzieć o ostatecznym ogłoszeniu tego raportu, że ta informacja powinna do nas dotrzeć wcześniej, że powinien być tłumaczony ten dokument na język polski, jest tłumaczony tylko na angielski. Czy to nie są wątpliwości, które...
Znaczy, no pierwsza rzecz dotycząca Edmunda Klicha, tutaj absolutnie nie, bo partnerem dla Komisji Rosyjskiej jest szef polskiej komisji, czyli minister spraw wewnętrznych Jerzy Miller i to on musi być informowany o takich sprawach, a nie Edmund Klich.
Mhm. Mhm.
Co do języka, jeżeli rzeczywiście tak jest, że na stronach M A K-u ten raport pojawi się tylko w języku rosyjskim i angielskim, to na pewno jest duża niezręczność i to są chyba najdelikatniejsze słowa, jakich można użyć. Chociaż ja akceptuję oczywiście fakt, że język angielski jest językiem międzynarodowym i raporty, które powstają dotyczące wyjaśnień katastrofy, katastrof lotniczych, które mają taki charakter międzynarodowy, powstają w języku angielskim, ale mówię, duża, duża niezręczność i no, po prostu taki, taki brak chyba wyczucia i taktu, bo, bo, bo strona rosyjska no, czasem widocznie takim brakiem wyczucia się charakteryzuje.
Chce pan wierzyć? Wierzy pan w to, że w tym raporcie zostaną uwzględnione wątpliwości wysłane przez polską stronę?
Znaczy, trzeba y, też jasno podkreślić, znaczy oczywiście odpowiadając na, na pana pytanie wprost, tak.
Mhm.
Natomiast trzeba mieć jasność, że te dwieście kilkadziesiąt stron raportu to jest jedno, a nawet jeżeli nie zostaną uwzględnione polskie poprawki, to te sto pięćdziesiąt stron, które polska strona wysłała, też są w jakimś sensie integralną częścią tego raportu, bo one też będą musiały być tam zamieszczone. To nie jest dokument, który gdzieś będzie schowany pod stół. Wszyscy będą mogli go przeczytać. Ja mam oczywiście nadzieję, że, że te polskie uwagi zostaną uwzględnione. My też wiemy, czego one dotyczą. Bo tak naprawdę chodzi o status lotniska, chodzi o, o kontrolerów lotu. No, o, o takie sprawy, które do tej pory w tym raporcie uwzględnione nie były.
Zobaczmy, co na ten temat z kolei mówił Ryszard Kalisz.
Jeżeli Rosjanie, M A K, nie uwzględni uwag strony polskiej, to oczywiście nie znaczy to, że dokument z uwagami strony polskiej przestaje być dokumentem urzędowym. Ja już mówiłem wielokrotnie, może zdarzyć się tak, że będzie raport M A K-u, może się zdarzyć tak, że będzie oddzielny dokument z uwagami Polski, Polskiej Komisji Badania Wypadków Lotniczych do uwag M A K-u i będzie również raport komisji badającej ten wypadek pana ministra Jerzego, Jerzego Millera.
My rozmawiamy na ten temat w studiu. Oczywiście te rozmowy też trwają i trwały dużo, dużo wcześniej. Czy to nie jest tak, że tak naprawdę do końca nie wiemy, o czym rozmawiamy, bo i tak nie wiemy, co w tym raporcie jest.
Znaczy, no,
Czy nie należałoby poczekać?
ja w ogóle wolę, wolę z takimi komentarzami czekać, ale my też nie rozmawiamy o samym raporcie, tylko raczej o takich reperkusjach i tym, co by się stało gdyby.
Mhm.
No, to jest gdybanie w tej chwili. Ja rozumiem, że w, zarówno strona polska, jak i pewnie dziennikarze w ciągu kilku godzin przetłumaczą znaczną część tego raportu i wtedy będziemy mogli rozmawiać o szczegółach. No w tej chwili rzeczywiście trochę gdybamy.
I tak będziemy gdybać do godziny dziesiątej, o godzinie dziesiątej ogłoszenie, ogłoszenie tego raportu, choć i tak będziemy na pewno czekać na tłumaczenie i na komentarze w związku z tym. A ja chciałem zapytać jeszcze jedną rzecz. Wczoraj z kolei czekaliśmy na wielkie wydarzenie, na ogłoszenie transferu politycznego do ruchu poparcia Janusza Palikota. Tym transferem okazał się Piotr Tymochowicz, specjalista od wizerunku. Myśli pan, że Tymochowicz plus Palikot to zwycięstwo?
No w ogóle fajnie, że to jest taka metafora trochę czerpiąca z piłki nożnej. Transfer, polityka.
Mhm.
No, ja bym tego transferem roku nie nazwał, raczej takim chyba albo kapiszonem, albo niewypałem, bo Piotr Tymochowicz po pierwsze nie jest politykiem, po drugie kojarzony jest raczej z sukcesem Andrzeja Leppera. Zresztą sam wczoraj o tym mówił, że są w jego życiu takie sprawy, których się trochę wstydzi. Jeżeli wstydzi się akurat tego, no to może będzie w przyszłości wstydził się również transferu do Janusza Palikota, ale ja bym nie robił z tego ogromnej sensacji, bo, bo, bo na pewno nie był to transfer roku, a sam Janusz Palikot trochę z takiej politycznej wagi ciężkiej spada do albo wagi średniej, albo może już nawet koguciej.
Janusz Palikot był naszym gościem wczoraj. Zobaczmy, co mówił.
Kto dzisiaj jest w stanie spowodować, że ten P R Platformy i PiSu, to udawanie polityki, udawanie poważnych problemów, a faszerowanie nas wszystkich ciągłą dyskusją o pseudoproblemach, o tym, kto jest pochowany na Wawelu, kto powinien być pochowany na Wawelu, czy gdzie powinny spocząć zwłoki Tu sto pięćdziesiąt cztery, czy w Cytadeli Warszawskiej, czy gdzieś indziej. No, kto może pokonać tych, można powiedzieć, mistrzów P R-u realnego, jakim jest Tusk i Kaczyński, jak nie ktoś, kto właśnie jest takim guru, to jest takim Herkulesem P R-u.
Przestraszy się Donald Tusk, Jarosław Kaczyński?
Piotra Tymochowicza?
Mhm.
No nie sądzę, no, nie wiem jaka będzie rola Piotra Tymochowicza.
Tego obnażenia, tego obnażenia.
Znaczy, to jest w ogóle y, trochę takie mamienie ludzi, y, dlatego że y, osoba taka jak Janusz Palikot, y, która do tej pory zajmowała się głównie politycznym P R-em i tak naprawdę wszystko to, co wokół Janusza Palikota się działo, było z tym związane. Y, Z drugiej strony Piotr Tymochowicz, który zajmował się taką polityczną kreacją Andrzeja Leppera, nagle chcą obnażać, a może sami siebie, bo, bo nie wiem za bardzo, jak rola Piotra Tymochowicza w ruchu poparcia Janusza Palikota miałaby wyglądać, ale wszyscy jesteśmy trochę ciekawi.
I, i, i zobaczymy, co z tego będzie. No już pewnie niedługo kolejne newsy ze strony Janusza Palikota. No dzisiaj jest news, ale chyba taki trochę niespowodowany przez niego, że oddanie legitymacji poselskiej może się dla niego wiązać z procesem sądowym, bo ktoś złożył doniesienie do prokuratury, że Janusz Palikot dokument przekazał właśnie w taki sposób.
Dzisiaj o dziewiątej trzydzieści w naszym studiu Andrzej Lepper. Będziemy rozmawiać właśnie o Piotrze Tymochowiczu. No ja chciałem pana zapytać, które pan kończył lice, liceum ogólnokształcące?
Ja kończyłem liceum ogólnokształcące Społecznego Towarzystwa Oświatowego.
W Warszawie.
Nie, ja jestem posłem z Sieradza.
O, proszę, Sieradz. No to w pierwszej dziesiątce nie ma.
No w pierwszej dziesiątce nie ma, bo tu zazwyczaj znajdują się licea z dużych miast.
O nie, Bielsko-Biała na przykład jest.
No Bielsko-Biała, no tak, ale to też jest całkiem spore miasto.
Nieduże.
Możemy poszukać.
Nieduże. No nie ma. Tak jak patrzę, to nawet w pierwszej trzydziestce. Ja jestem na siedemdziesiątym czwartym miejscu, przyznam.
Znalazł się pan?
Ja się znalazłem, tak.
Może w uczelniach wyższych znajdzie pan, ale dzisiaj nie rozumiem, że ranking liceów raczej.
Ranking liceum i techników. Dzisiaj będziemy o nim...
Ale cieszę się, że mój Uniwersytet Warszawski był zawsze w pierwszej trójce. Tak.
No tak, no trzeba jakiś znaleźć, ale zobaczmy jeszcze w takim razie Bronisława Komorowskiego, jeżeli już przy edukacji jesteśmy. Szlifuje angielski, został przełapany, a raczej mm, pani, mm, pani profesor od języka angielskiego dzisiaj Super Express pokazuje, jak to wychodzi z Belwederu. To dobrze, że, pre, że prezydent się uczy.
No, na naukę chyba nigdy nie jest za późno, prawda? Ja, ja nie mam nic przeciwko temu, żeby prezydent Rzeczypospolitej Polskiej władał dobrze językiem angielskim. Ja z tego co wiem, to Bronisław Komorowski w jakimś tam stopniu język angielski zna, ale jeżeli go szlifuje, to bardzo dobrze. I, i, i dobrze, że, że się tego nie wstydzi, bo e, życzyłbym też innym politykom i nie tylko oczywiście politykom Platformy, żeby język angielski e, szlifowali.
Tego życzymy oczywiście. Dziękuję bardzo. Cezary Tomczyk, poseł Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję bardzo.
Już za chwilę w naszym studiu rozmowa na temat najdroższych samochodów świata. Zostańcie z nami.